Opowiedzcie, jak na razie odczucia.
Zdjęcia?
Nie, ja nagrywam film. <laughs> To ma być film z Erasmusa. Opowiedzcie nam coś.
Jedziemy.
Widziałem sarenki jadąc.
Znajdujemy się już na lotnisku.
Na lotnisku, tak, właśnie.
Lotnisko jakie?
Na teren wow. Chopina.
Nowym Jorku, nie?
Paweł, proszę się pilnować.
Było walizeczkami.
Samolotem czy z nami?
Oczekujemy. Myśli? Myśl przewodnia na podróż?
Podekscytowanie.
Tak? Patrycja?
Ja się boję. Bilbao.
Jest super.
Jest wiosna. Wiosna.
Bardzo fajna pogoda.
Jesteśmy, tak, Ola Espania. Jesteśmy, proszę.
Jedziemy.
To tam burzy gniew.
Uh, okay, so we are already in San Sebastian. You can say something.
Aj, mama, nie.
No już widzieliśmy molo w Sopocie, więc...
Nic lepszego tutaj was nie spotkało?
Nie, wiecie, no...
Nie ma Ja mam to, w, ja mam to w Polsce, mam to w Bydgoszczy.
Umiarkowane.
To wygląda jak Wyspa Młyńska, mamy tę ulicę Mostową.
Jest wiecznie, a będzie jeszcze wiecznie.
Super, tylko gdyby już nie padało, no.
No jest przebojowo, bym powiedziała. Hiszpanie czasami odwalają, ale to jest śmieszne, nie?
Mamy przerwę w szkole.
Jesteśmy już po wspaniałych
Ale hiszpańskie mamusie bardzo mnie goszczą dobrze. Polecam hiszpańskie mamusie goszczą. Trójkąty, kwadraty, prostokąty.
Kółka, kółka.
Dalej to trzeba.
So today we are bowling.
Pawle, jak kroisz pizzę?
Kroję pizzę młotkiem.
And as you can see, it's located in the north center uh, of Poland.
Cojo la manzana, la muerdo, la tiro, la piso i olé.
Nuda!
I widzisz? Naprawdę japoński. Tak o tobie ludzie mówią. A prawdę, wszyscy już wiedzą, jaki ty jesteś, nie?
Czy ktoś o mnie mówi? Czemu nikt o mnie nie mówi?
Ja, nie, japoński.
Znajdujemy się w sumie nie wiem gdzie, ale gdzieś na sabieżni. I wieje wiatr.
Mamy tutaj Cuevas po hiszpańsku, bardzo ładne cave'y, Prima sort. No dziad wszedł.
Kilo sera, czyli że ma. Teraz masz ty. Tak, mam krówki. Czyli możesz się zjeść. A chcesz się zjeść? No ale... Gdzie się znajdujemy? Piłki nożnej.
Mikser! Stop! Oh yeah. Run fast for your mother, run fast for your father.
Jedno słowo podsumowujące wyjazd.
Pireneje.
Co?
Finito.
Amigos.
Alimento.
Zabawa.
Oryginalnie.
Chaos.
Wino.
Jedzenie. Job Skedoing. Ballet. Baka.
Po ośmiu dniach niesamowitej przygody dotarliśmy do Bydgoszczy.
Ole!